Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Invasion The Last Crusade. Tak jak widzicie, trzynaście bilionów złota. Doszedłem już do dwustu pięćdziesięciu trzech bilionów, tak około, ale tak jak widzicie wydałem na upgrade'y, tak? Wcześniej było sto mi, tak? Miliardów, tak, sto miliardów upgrade'ów dla łuczników. Teraz już jest dziewięćset miliardów. Przy okazji poziom, tak jak widzicie, już pięćset czterdzieści siedem tysięcy osiemdziesiąt. No i właściwie to tyle. Przy okazji pokażę Wam jakby no cóż, gameplayowo jak to wygląda. No nic się za bardzo nie zmieniło. To mnie też cieszy, póki co nadal nic się w grze, że tak powiem, nie baguje, wszystko póki co działa. Nawet biorąc pod uwagę tak gigantyczną ilość upgrade'ów na tych łucznikach, to póki co wszystko bardzo, bardzo ładnie myślę, że działa. Co ciekawe, jeszcze na, no blisko tego poziomu tak naprawdę liczba upgrade'ów była bardzo podobna do tego, co widzieliście też przez ostatnie odcinki, tak? Czyli wynosiła sto miliardów i tak naprawdę dalej zamek był pokonywany na przysłowiowego hita, tak? Jeden, jedna strzała jednego łucznika likwidowała statek właściwie yy, za jednym razem, tak? Biorąc pod uwagę to, że teraz mamy o dziewięć razy większą taką moc yy, każdego pojedynczego łucznika, no to myślę, że nawet jeżeli już bym teraz yy, bym nie upgrade'ował nic, to możliwe nawet, że i kilka mil-, milionów nawet, tak? Milionów leveli można by było zrobić bez już większych upgrade'ów, tak? Już tutaj mamy do czynienia z takim jakby brakiem balansu już do, do takiego stopnia, tak? Im jakby dalszy level, tym właśnie ten brak balansu jakby się zazębia, ale mi to nie przeszkadza, jest to wręcz dla mnie korzystne, bo dzięki temu można jakby generować jeszcze większe wartości. A propos właśnie wielkich wartości, to sobie tutaj przejdziemy do statystyk, tych już poza gameplayowych. Zapowiadałem Wam, że to jeszcze będę dalej rozwijać i tak, tutaj mamy podsumowanie cztery i na starcie Wam powiem, że to jest nieaktualne. Ale co my tutaj mamy? Tutaj mamy, nie wiem czy to będzie widać, jak będę teraz w tym podglądzie, nie wiem czy będzie widać kursor, w każdym razie wyliczenia dotyczące złota i wyliczenia dotyczące łuczników, więc przejdźmy wpierw do wyliczeń dotyczących złota.
Tak jak widzicie, tutaj poczyniłem pewne właśnie pewne kolejne obliczenia, troszeczkę to inaczej zorganizowałem, innymi powiedzmy kolorami to wszystko sformatowałem, tak żeby było bardziej czytelne. I teraz zmiana, łączna wartość utraconego złota od trzydziestego maja. Nie całkowitego, czyli nie tego, który jest jeszcze dodatkowo w skarbcu, bo wyliczanie tego wiązało się z, z dodatkowymi problemami. Mianowicie od tej wartości, którą potem, która została odjęta ze względu na jakiś zakup, to trzeba było tą wartość jeszcze wziąć pod uwagę do tej wartości, która będzie obecna jakby w skarbcu, tak żeby jakby się bilans po prostu zerował między tymi osta- tym ostatnim zakupem jakby, tak, żeby dodatkowo nie, nie, nie wliczać jakiejś dodatkowej ilości złota, więc sobie to odpuściłem. Po prostu jest łączna wartość utraconego złota bez już wnikania w to, ile to będzie łącznie z tym złotem bieżącym w skarbcu, tak? No i tutaj oczywiście bardzo dużo złota, że tak powiem, poszło. dwieście, dwieście czterdzieści właśnie bilionów. Bilionów, tak? I tutaj przechodzimy do łuczników i do utraconej mocy, tak? Tutaj możecie się z tym zapoznać, ewentualnie zrobić sobie stop klatkę. Ja możliwe, że jeszcze będę w jakiejś tam troszeczkę innej formie może to publikował potem na blogu, więc też to jakoś ewentualnie podlinkuję, jeżeli takie tutaj rzeczy z tą serią, tę serią poczynię. Natomiast tutaj najbardziej interesujące są, myślę, te ogólne wyliczenia łącznie utraconych łuczników. I teraz tak, to są łącznie utraceni łucznicy, te blisko dziewięciu milionów, ale z mocą na pojedynczego łucznika, tak, wynoszącą sto miliardów. No i wiadomo, po prostym przemnożeniu można zobaczyć, ile łącznie się utraciło jakby tej mocy łuczników, tak, przez ten czas od, od właśnie trzydziestego maja mniej więcej, tak, kiedy właśnie zacząłem te pomiary w taki sposób prowadzić. Natomiast, co ciekawe, tutaj wracamy do gierki, nie wiem, czy tutaj O B S mi na to pozwoli bezproblemowo, na szczęście się udało. Czyli tak, teraz mając te dziewięćset miliardów, no to muszę kolejne straty już oddzielać od tamtych pierwotnych, które wynosiły sto miliardów per łucznik. Teraz jest dziewięćset miliardów per łucznik. No i potem dodatkowo to wszystko osobno pododawać i wtedy będzie łączny wynik utraconej mocy. No i to właściwie, to właściwie tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia.